Hejka kochani, z tej strony Ali, witam was w kolejnym odcineczku z aktualizacji na moim kanale. A dzisiaj jest aktualizacja pod tytułem Nowe zadanie fabularne Burza nad Przesmykiem Diabła. I jest właśnie to zadanie, to Burza nad Przesmykiem Diabła, ale ja go jeszcze nie mam, więc niestety no nie mogę. I oprócz tego są zniżki na bazarze. Jest nowy bazar z końmi. Jest. Na Jorvik powrócił odwoźny bazar z niesamowitymi ofertami na konie, zwierzaki i przedmioty. Skakuj na swojego rumaka i pędź do Moorland. Oferty te będą dostępne do 2 czerwca. Okej. Zniżka na konie. Przez następne 3 tygodnie możesz sobie sprawić nowego konia dzięki zniżkom na dwie rasy. W każdym tygodniu będziemy mieć zniżki na dwie różne rasy. Rasy koni sprzedawanych na bazarze. Tym razem koń Apalosa generacji trzeciej kosztuje 540 Starcoins. Z kolei Percherona generacji trzeciej kupisz za 510. Wyprzedaż zwierzaków. Niektóre z naszych terierów są teraz dostępne na bazarze ze zniżką o wysokości 40%. Rabat ten jest stały. O, ale super, że stały. Wyprzedaże mnóstwa przedmiotów. Obniżyliśmy ten wyjątkowy styl w ubiory, akcesory, d, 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 d. Ale te są stare. Na horyzoncie widać postępy konia, więc no następna aktualizacja będzie naprawdę gruba. Okej. No to tyle. I dobra, i widzimy się, jak będziemy już na bazarze. Już jesteśmy na bazarze. Będziemy kupować konika zaraz, ale najpierw zobaczymy sobie te terierki. Pieski. O. Fajnie, tanie. Super. Okej, zaraz koniki. Tylko jeszcze zobaczę, jak wyglądają te sklepy teraz. Tu się klika, tak. O. Wiadomo, są słabe rzeczy. Czasem. No i fajnie jest szafa. No to super. To teraz kupujemy konika. Tylko muszę się rozebrać. Czy konia rozebrać.
I kupujemy konia. Okej, i ja już chyba wiem, którego kupimy. Kupimy tego. Przepiękna jest. I zmienię jej grzywę, bo ona ma serduszko. Pokażę wam serduszko jej. Tak wygląda. Takie serduszko ma i chrapkę i ona jest słodka ogólnie. Ale akurat mi się nie podoba, dlatego kupuję warkoczyki, bo bardzo mi zależy, żeby miała ogon zapleciony. Spersonalizuj i kup. I są tanie. Tanie konie. Rozumiecie to? Okej. I młoda klacz właśnie. Wcześniej wybrałam imię. Misty będzie. Ok. Piękny koń, naprawdę. Mi się mega podoba. I kupujemy. Jaka piękna. To będzie moja chyba, nie wiem, która palosa. I teraz dosiadamy teraz. I super. Wiem, dziwnie wygląda w tych warkoczykach, tak dziwnie się ulają, jak chodzi. O Boże święty! Okej, dzisiaj zmarnuję bardzo dużo starcoinsów. Ale dobra, tylko tak wstępie ma ten koń. Tutaj te warkoczyki tragicznie wyglądają. O, nie wierzę. O Boże, mogłam sprawdzić najpierw. Nie wierzę, nie. Nie, ja nie wierzę. Chodźmy do stajni, bo ja nie wierzę, co się stało z nią. No trudno. Nie będzie miała zaplecionego ogona. Po prostu nie. Te warkocze na niej wyglądają tragicznie. No mega żałuję, bo zmarnowałam 19 tych. No słabo. No i nowa fryzurka. Bierzemy tą. Wygląda. No przykro mi w sumie, bo te warkoczyki no fajnie, no patrzcie, widać to serduszko, nie? Ale no tak się no, ruszają tragicznie, że nie. Ja nie zostawię tak tego konia. Biedny koń. I najbardziej mi się żałuje tych warkocza tam. Ale dobra, bierzemy tam.
Bo myślicie, nie możemy zostawić tak. Dobra. Jesteśmy już z nowym sprzętem dla konia. No ta grzywa rusza się lepiej. Ze sprzętem? Z grzywą. Ta grzywa rusza się lepiej też źle. O Boże. Dobra, nie no. Już zostawię, no. Już nie będziemy tego narzekać, okej. No też, no. Się rusza, no. Ale no, grzywa się rusza. Ale te warkocze tak latały tragicznie, że szok. A już się z wami pożegnam. To już chyba wszystko. Teraz mam nadzieję, że wam się podobało i mam nadzieję, że wam się podobało. I pa!